Kurde, kółko mutant. Kurde, co jest? jedenastu typa w sekundzie? Gdzie są moje szanse na punkty?
Trzeba ich szukać.
No właśnie szukam, nie mogę znaleźć. Takie kółko zrobiłem, że aż mnie ręka boli.
Ale jedna ręka.
Prawa.
Bolesna ręka.
W burdelu na Morence.
Dlatego.
Jestem drugi, a trzeci.
No. Grzecznie na starcie.
Słaby start. O Jezus! Ale tu będzie rozwałka. O kurna! Ale tam Matias poleciał.
No te kurwa zjebie!
Ale atak.
Kurwa Foczek, naucz się kurwa jechać.
Ty, to Malina mnie zamknął.
Łe!
Kurwa.
Łe!
Ojo!
O kurna!
Kto do mnie wyjechał?
O ja
Dobra, restart, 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 restart.
Restart?
Jedziemy tam.
To nie.
Czajnik, jedziemy! Nada, jedziemy.
Admin się nie rozbił, nie ma, kurwa.
Ale szmaty jebane.
Ja pierdolę.
Nie,
To chyba ja poleciałem z MateLeLe chyba.
Kurwa, kto to tak wraca? Co za
Dobra, restart, restart.
Raczej tak, no kurwa.
Jebać was kurwa z tym restartem.
Tam z dwadzieścia osób stało.
No kurwa jebać, ja straciłem, odzyskałem i chuj.
Ja straciłem całe skrzydło przez ten bajzel.
Tam z piętnaście osób stało.
No kurwa.
Ej, no ale reakcja, halo. Jedziemy czy nie?
Restart, kurwa, zrestartujmy
Restart.
No i kurwa będzie to samo, no ja pierdolę i będziemy restartować.
to.
Ale kto inny odpadnie?
<laughs> Dokładnie.
Foczek poleciał.
To co, jednak restart?
No kurwa,
Tak, no, kurwa, restartuj to, chłopie.
Ja specjalnie stanąłem.
A w regulaminie jest kurwa zapis na temat kurwa restartu pizdy.
MateLeLe, ja cię chyba kurwa nie za mocno zamknąłem.
Nie, nie wiem, kto czemu zespinowałeś.
Ja tak zamknąłem w pizdu, kurwa cię i gdzieś mi wyjebał.
Dobra, fu- dobra, stoimy. Ja stoję.
Dobra, widzę, że to nikt nie może podjąć męskiej decyzji.
No to podejmij.
Ale przecież wszyscy stoją.
Dobra,
No wszyscy stoją, restart, kurwa.
Nie no
O, no. Kto tam stał z Renault?
Pięć, ale to, że we mnie po prostu wdupili się i nade mną chłop
Ty, no Matias, kurwa, ja, ja to się odbiłem
Nie, no, ja miałem farta,
Ja zrobiłem start życia,
kurwa od Maliny, więc kurwa, no, no nie miałem co zrobić, ty.
Kurwa, jak taki znowu start mi wyjdzie, to fajnie.
Biegu kurna nie wbiłem.
Hamować, hamować!
Dobra.
Da się?
No zajebiście.
Brawo.
Brawo wy.
Brawo my.
Brawo ja.
Kurwa Tomek!
Nieposionym!
Kurwa nieposionym.
Kurwa,
Panie! Chłop co mi na łeb zahamował.
Chyba. On mu chciał Jungju zrobić.
Dżuganju, Dżuganju.
Jungju.
Kurwa.
Oj, oj, oj,
O kurwa, panoramix poleciał.
Znowu opony wyjebał.
Ja pierdolę.
Ale szybki na prostej jest ten zawodnik.
Kurwa, Renault daje radę.
Oddaję Renault.
Browny jakieś kurwa słabe są.
O, wolny, wolny.
To jest jak Brown. Do tego down.
<laughs> Ale mu powiedział teraz.
Kurwa. Przyjdziesz po seta.
Dobra.
Dobra.
Sam myślisz.
No pewnie.
No potem.
Kurna, już miałem skrzydła chyba.
No jedzie EmPiDi, kurwa, bo nam ucieka.
z przodu.
No jo. Cześć, szwagier. O Jezu.
Nie mam skrzydła i to już gówno nie jedzie.
No i kara dla Marcela tutaj.
No za co kurwa, byłem koło ciebie.
No już przyjebał we mnie.
Tak.
No ani? Trzeba było na softach jechać.
Zamiast na drogę patrzeć, to patrzy po szwagra, kurwa.
Nie, on był za mną. <laughs> To jak miałem patrzeć?
No ty, tył ten, głowa do tyłu i...
Jo.
Wciśnij U i odwróć myszkę.
No kurwa! Debil.
Co jest ten zakręt?
O Jezu, Foczek leży.
Poleciało Renault.
Kto poleciał?
Kurwa, zjechałem,
Ja.
A kto Renault, kurwa, jeździ z tobą?
No Foczek.
zjechałem na drive-thru i stop and go dostałem.
Boże, MateLeLe, ale ty cymbał jesteś czasami. <laughs> Żarty.
Przepraszam, przepraszam, że to powiedziałem.
widziałem.
Ja pierdolę.
MateLeLe, masz hardy?
Tak.
Kurwa.
A Szosti, ty masz softy, czy co? Dobra, nie gada.
On softy ma.
Okej.
No kurwa!
Poszli?
<laughs> Ja pierdolę.
Brawo! Za kurwa. W takim zakręcie.
Ja.
Nie no, Szosti się zrewanżował za spa.
No kurwa!
Gdzie oni tam jadą?
No tak, taka jest przyczepność, kurwa, tu. Ja pierdolę. Thank you, Richard.
A ty EmPiDi na jaki?
Thank you. No hardy, hardy.
A,
Goń MateLeLe.
A MateLeLe na czym?
Na hardach.
Tak, zapierdala. Aż miło.
Czy jemu tak miło jest, to nie wiem.
MateLeLe?
Tak.
No.
Matias, jakie opony?
Po wewnętrznej, nie?
Softy, softy.
Jo, poczekaj, ty masz skrzydło?
Mam skrzydło, wszystko mam.
Czyli co, nie napierdalamy się?
No podgoń go, podgoń, bo ja muszę wyprzedzić go.
No, to nie jest mój Grand Prix dzisiaj.
No nie jest.
O kurwa, Matias! Ja pierdolę. Czego ty tak szybko hamujesz?
Nie, ja tylko puściłem gaz.
No dobra, to kara dla ciebie.
Nickname'y na bolidy?
Tak.
Tabulator. Zapomniałem, że ty masz inną linię, kurwa, i by wypierdolił w kosmos.
Kto?
Ty.
Nie, na hardach.
Tomku, jaka opona?
Harda. Kurwa się zestresowałem.
Lecisz, koniu. Nie, ale tam nic żeś nie oberwał, nie? To...
Nie, nie.
Kurna, już czwarty raz odwala mi coś ten Konrad.
Dobra, Matias, idź sobie.
Jedź, jedź.
Znaczy, no, jadę. <laughs> Jestem obok. A! Ja mam mniejszego V-Maxa, no.
Jeszcze wyjechać nie można.
No chuj. O, nie mam skrzydła, nie mam nic. Tamto. Kurna mać.
Nie poddawaj się.
Znowu jakiś debil mi cztery razy ten rozwala.
Cztery razy po dwa razy.
No. Kurna i nie, nie idzie. Traken, pierdaken. Następny raz wrócę silniejszy.
Dobra. A już to w Niemcach słyszałem, wiesz?
I później nie wrócił, nie? Po Niemcach.
No właśnie.
Ale teraz wrócę. Mówię wam. Tak będzie.
Dobra, jedź do nich. Dobra. To wierzę w ciebie. A, no i se poszedł. <laughs> Zajebiście.
O kurwa, samolot.
No mówiłem, że on jest.
Są samoloty.
Dobra, nara. Dońku.
I Pieczyk. Zniknął.
<laughs> Gdzie on poszedł? A to gdzie po pojechał?
A co miał jechać, jak się rozjebał?
Pieczyka chyba wyjebała.
No. On tak poza torem, a na minimapce się pojawiło, że jest na torze. A. Kurwa, znowu tu wylatuje. O cholera.
User in your channel timed out.
O.
No i koniec. No to dalej ile masz procentów opon?
User entered your channel.
sześćdziesiąt jeden.
sześćdziesiąt jeden.
Dobry Pieczyk.
A ty ile?
Ja sześćdziesiąt trzy. Ale nie, mnie ślizga strasznie, wiesz?
Strzała w dupę dostać i jeszcze okrążenie później nawet wywali. Nieźle.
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 Fajny masz tych teammateów EmPiDi, powiem ci.
No, no nie?
Tak naprawdę ruszyliśmy.
O!
Ale się rozjebali.
To
Co?
On się rozjebał.
Tomek
Tak naprawdę i tak ruszyliśmy dwudziesta trzydzieści.
No tak.
A tu jakieś koło lata?
Ja pierdolę!
Koniec wyścigu.
Ja tylko w lusterku to widziałem, jak się rozjebali.
Kurwa, mam flashback.
A jak ja na tym tracerze kurwa zero-jedynkowo prawie skręcam.
Ej, odpaliłem streama Piotera i spina zrobił.
O chuj.
Karma.
Dokładnie.
Dzięki.
Jebać tracera, jebać tracera.
A, błąd, błąd, błąd.
Chyba nawet nie dojedzie w tym
Jebać Piotera, jebać Piotera. A, nie.
Dobra, idę, cześć.
Pieczyk.
Cześć.
Jak kupię nową G dwadzieścia dziewięć, to wrócę.
No tak.
Dobra. Wrócisz silniejszy.
Używaną.
User disconnected from your channel.
Jezu, co ty chcesz?
Ty, on miał D L G T ode mnie kupić.
Chyba nie będzie do końca wyścigu tutaj.
No to co
Kurwa, ale rzuca nich jak szatan.
No bo już trzynaście zostało.
Bo z przodu Seeking złapał
A ty, Kądziu, jeszcze jedziesz?
No oczywiście.
No i zajebiście. Ty, ta opona dalej tu była. Co do kurwy.
Ale mu zamknął drzwi na ostatnim.
Ja pierdolę.
Tak blisko byłeś?
Przesadziłeś.
Znaczy ja wcześniej już się złapałem i kontrę zajebałem.
Sorry.
No i chuj, no i cześć.
Co się stało?
Przesadziłem.
A ja specjalnie szybciej hamowałem.
Kopa w dupę zasadził.
A to tego nie wiedziałem.
Hm. Ty, Doniek zjeżdża. Co się dzieje? On jedzie dwa razy hardy chyba.
Ciekawie.
Robi.
Kurwa, ale chujowo jeszcze opony trzymają, ja cię pierdolę.
No cienko jest, cienko.
Kurwa, każdy zakręt jest grabina, drift, kurwa.
Co ty dopierdoli za farmazony, że ma dziesięć nie dojedzie, ja widzę, że trzynaście jedzie. Kolejny,
No jeszcze połowa wyścigu.
Kolejny fake Konrada, dziękujemy.
Ale przecież ja nie mówiłem, że dziesiąty jadę. Dał nie.
A ty nawet nie słyszysz, co ja mówię.
A wy nie wiecie, co mówicie w ogóle. I chuj.
E, MateLeLe Doniek jakąś e, te uszkodzenia miał.
Dobra.
Kondzio, jedź prosto cały czas.
Dobra.
Tak to jest, jak się przesuwa wyścig i kwalenę dla jakiegoś randoma, co wyjdzie na początku wyścigu.
Dobra, skończ ból dupić.
Dobra, Kondzio.
No ale kurwa, taka jest.
Zwolnij! Zwolnij, zwolnij!
No jak cię dupa boli, to wyjdź, ja pierdolę.
Ale kto coś przesunął? Przecież wyścig wystartował dwudziesta trzydzieści.
No to też prawda.
To ja nie wiem, o co
Dlatego nie wiem, o co tutaj cała afera i kto tu ból dupi i o co.
Nie no, wyścig dobrze wystartował.
Bo foczka dupa boli.
Nawet z opóźnieniem.
No bo nie trenował przed wyścigiem, teraz go dupa boli.
Ja też
Lol, ja nawet bez trenowania mogę zdobyć pole position tutaj, bez kurwa spinania się, więc zamknij dupę.
No ale nie zdobyłeś, więc o to ci chodzi, kurwa, tak?
Spokój.
No dobra, już nie bądź taki do przodu.
Nie bądź do przodu, bo zaraz cię zabraknie.
Że jesteś szybki, to nie znaczy, że...
Że jesteś kurwa panem tej ligi i możesz ból dupić o wszystko.
możesz się odno- odnosić bez szacunku.
No, trochę szacuneczku.
Ej, Bence już nas chyba nie lubi, bo nie streamuje.
No bo toru mu nikt nie dał.
Napisał?
Chyba na ogólnym pisał.
To ja nie widziałem.
MateLeLe, nie zjeżdżaj do boksu teraz. A, bo ty mnie wyprzedzasz, dobra.
Jo.
Kurwa, no jebana mać.
Co się stało?
No nie, sobie wypadłem lekko z toru.
Ej, trzynaście jedzie?
Kto?
trzynaście Dobra.
trzynaście jedzie, tak.
Ta, trzynaście.
Szczęśliwa trzynastka, kurwa.
Spaju, na którym zjeżdżasz?
Następnym. A ty?
Na tym. Bo mi oponki nie wytrzymają.
Pęka gumcia, umcia, umcia.
Jo, umcia, umcia.
No, żeby tobie nie pękło.
Dokładnie.
Tam gdzie mnie wypchnąłeś, to mi się kiera poluzowała, czaisz to?
Pęknie, kurwa.
No.
Co?
O kurwa.
No, autentycznie, wjechałem w szykanę, kurwa, mi kiera nagle po biurku zaczęła jeździć.
O, EmPiDi, EmPiDi.
Co? Ja bokseny jestem.
No go wyprzedzaj,
Uważaj.
Rozpierdalam cię.
Nie mam opon.
A, dobra, bo ty za... Jezu.
Najwyżej, bo tam wszystko się rejestruje.
Dokładnie.
Kurwa, no jeszcze spina w boksie zrobię.
Ale mi się wydaje, że równo siedemdziesiąt miałem na tym, na światłach.
Nie no,
Znaczy-
Co za
jakby przekroczył na pewno by karę dostał. bo to-
Kurwa, no nie rób we mnie, ruszaj mnie, kurwa.
Chyba, że- Chyba że w innym miejscu jest ta linia tak naprawdę.
Ja pierdolę.
Co się stało?
Trochę dalej na przykład niż się wydaje, niż mi się wydaje.
No kurwa, musiałeś teraz zjechać.
Zajął ci tego?
Coś się zjebało.
Nie, ale cofał, kurwa, i tak cofnął, że nie wiem jak wyjechać.
To nie w tym kącie, cofanie.
Kurwa, no teraz żeś odjebał.
Na administrację to do mnie.
Na prywatnym. Płata manipulacyjna złoty pięćdziesiąt.
Każdy mądry, a robić nie ma komu.
Jo kurwa, jo.
Oj, Szost już kopci gumę.
Żeby to coś nowego było.
Dokładnie. Maciej już zostanie nowym szefem
A ile masz procent tych hardów?
A,
No to nie wiem, czy dociągniemy sezon.
Ja nie wiem, czy byście dokończyli nawet sezon, kurwa.
O, sorry.
Jakby Maciej już został szefem ligi.
Mogło być różnie.
To by było fajnie.
Pewno, że fajnie.
Fajnie, fajnie.
No gdzie mi spinujesz, kurwa?
Jedź.
Ja bym zginął.
O, o, o!
<laughs> Nie, ja nie mam prędkości, się nie bój. Chłopaku.
Ja sam w strachu.
Nie daj się Lele.
Tej kaczki leciały, to chyba EmPiDi od ciebie.
Łe. No kurwa. Tak się nie robi.
Panowie, tak się nie robi. Wychodzimy. O, Adwe streamuje. A tak jest zawalony studiami, że nie ma czasu jeździć.
Pozdrawiamy Adwę.
Pozdrawiamy. Farmazona kolejnego ze stream.
Adwe szczur.
Jak tam Piotrowi idzie?
Pozdrów go.
Elo! Elo! Elo, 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 elo,
Eo, eo.
Co ty przyszedłeś?
Brawo EmPiDi.
Pojebany.
Co za akcja?
Na ostatnim zakręcie.
Ja pierdolę.
No wyprzedził go.
Ale to już koniec wyścigu?
Tak.
Tak?
Co ty gadasz?
No.
No, na ostatnim zakręcie.
O, to ten teraz będzie podniecony trzy dni i dwie noce.
A.